Dzień dobry, dzień dobry najdrożsi. Witam Was po Grand Prix Kanady w Montrealu i lecimy szybciutko z wyścigiem, co się działo podczas tego jakżeż emocjonującego weekendu. Pamiętajcie, że było sporo przesunięć i rotacji na starcie. Cofnięty był między innymi Hulk, który wywalczył bardzo dobrą drugą pozycję w kwalifikacjach. Poza tym jeszcze trzech kierowców zostało przesuniętych karnie do tyłu. Najbardziej albo najłagodniej został potraktowany Sainz, który moim zdaniem powinien zostać przesunięty co najmniej dwukrotnie za zablokowanie dwóch kierowców, no ale sędziowie uznali inaczej, więc i tak w sumie suchą nogą z tego deszczu wyszedł. Czas nas nagli, lecimy ze startem wyścigu. Słuchajcie, doskonały start Hamiltona, bardzo dobrze Verstappen startuje. Słabo, właściwie chyba zaspał trochę Fernando Alonso, traci pozycję na rzecz właśnie Lewisa. Dobrze startuje Leclerc, bardzo dobrze startuje Perez, a słabo Sainz. Sainz traci aż dwie pozycje na rzecz Bottasa i Sergio Pereza. Warto też zwrócić uwagę na bardzo dobry start Oscara Piastriego, który do drugiego zakrętu już wyprzedził swojego bardziej doświadczonego zespołowego kolegę Lando Norrisa. Carlos Sainz mimo fatalnego startu już pod koniec pierwszego kółka odzyskał pozycję i wyprzedził Bottasa, natomiast próbował zaatakować Sergio Pereza. Tutaj no, trochę zbyt optymistycznie Hiszpan podszedł do tego ataku, ledwo się zmieścił w zakręcie i Perez się obronił, ale nie udała mu się ta sztuka podczas już drugiego kółka na ostatniej prostej przed linią startu mety, znaczy przed ostatnią sekwencją zakrętów. Carlos Sainz skutecznie już zaatakował Meksykanina. W tym samym okrążeniu Kevin Magnussen trochę zbyt optymistycznie podszedł do hamowania i niewiele brakło, żeby doszło tam do jakiejś poważnej kraksy. Na szczęście przytarł jedynie kołami o ścianę i pojechał dalej, oczywiście salwując się ucieczką poza tor, natomiast na szczęście nic poważnego się tutaj nie wydarzyło. Na szóstym okrążeniu Logan Sargeant dostał wiadomość, krytyczną wiadomość o konieczności zatrzymania samochodu. Tam był jakiś problem z ciśnieniem oleju i tak Logan Sargeant swój wyścig musiał ukończyć przed czasem. W początkowej fazie mieliśmy sporo akcji, dużo ataków, wyprzedzań. Fajnie atakował Piastri chociażby Hülkenberga, to sobie zobaczcie.
Natomiast najwięcej wrażeń dostarczył nam George Russell. Na dwunastym kółku podbiło jego bolid na krawężniku i nie dał rady już wyprowadzić tego zakrętu do końca. Uderzył dość mocno prawym tylnym kołem o bandę. Koło urwane, spoiler przedni zresztą też zawadził o tę samą, o tę samą ścianę. To też połowa spoilera stracona i od razu zobaczyliśmy samochód bezpieczeństwa, a George w komunikacji radiowej no już żegnał się z wyścigiem. Błyskawiczne decyzje tutaj nastąpiły odnośnie pit stopów. Natychmiast do boksu zjechała czołowa trójka. Właściwie to tak naprawdę wszyscy niemalże zjechali do boksu. Nie zjechało czterech kierowców, pięciu, przepraszam, kierowców. Przede wszystkim kto nie zjechał, to nie zjechały oba bolidy Ferrari i Sergio Perez. W przypadku Ferrari wydawało mi się, że to jest bardzo ryzykowne zagranie. Sobie myślę, aha, myśl jest tutaj strategiczna po raz kolejny Ferrari, będą z tego problemy, w końcu Ferrari ma straszny problem ze zużyciem opon. Jak się potem okazało, tym razem strategia nie była taka zła. Warto zwrócić też uwagę, że przy tej zmianie opon na wypuszczanie kierowców część z kibiców domagała się kar, chociażby dla Hamiltona, za to, że zespół go wypuścił tuż przed koła Fernando Alonso. Moim zdaniem byłaby to kara, która może jest do wybronienia, ale na pewno Brytyjczykowi się nie należała. Tutaj Fernando przyaktorzył, mówiąc tak kolokwialnie, z manewrem unikania zderzenia i tak było niebezpiecznie oczywiście. Ach. Nie, Fernando, nie było niebezpiecznie, było ok. Było na styk, ale było to ryzykowne, ale nie niebezpieczne. Jeszcze jedna rzecz warta uwagi, jeżeli chodzi o pit stopy, to odległości między McLarenami, ponieważ jeden jechał za drugim, Lando Norris postanowił troszkę zwiększyć odległość do Oscara Piastriego i potem okazało się to brzemienne w skutki. Niestety dostał za to karę, karę za niesportowe zachowanie. No uważam, że to z kolei kara kompletnie przesadzona i mówiąc e, brzydko, wyciągnięta z kapelusza. Nie rozumiem, czemu dostał tę karę. Owszem, no zwiększył trochę tę odległość, ale każdy tak robi. A, no nie no, przesadzili moim zdaniem sędziowie z tą karą dla Lando. No ale już, ym, że tak powiem, musztarda po obiedzie. I ostatnia ciekawostka, chciałbym tutaj wrócić do kierowcy teamu z Brackley, czyli George'a Russella. Jakimś cudem dotoczył się do boksu i jakimś cudem jego samochód jednak pojechał dalej. Inżynierowie doprowadzili go do porządku, wymienili mu nos, wymienili prawe tylne koło, znaczy wszystkie koła oczywiście. Zawieszenie przetrwało i z ostatniego miejsca w, dan- w tym momencie stawki ruszał w pogoń George Russell za całą resztą. Po pit stopach mieliśmy całą masę różnych ataków i ciekawych y, prób wyprzedzania, niektóre skuteczne, niektóre mniej skuteczne. Agresywnie jechał Lando Norris, najwyraźniej <laughs> zdenerwowany i karą, i tym, że na początku dał sobie odebrać pozycję mm, przez Oscara Piastriego. Na okrążeniu siedemnastym przypuścił atak po wewnętrznej dość agresywnie i wyprzedził zespołowego kolegę. Pokazał, gdzie tutaj jego miejsce w stawce jest. E, fajny atak na przykład Albona, zresztą w ogóle Albon bardzo dobre zawody. Naciskał Piastriego do tego stopnia, że w końcu Piastri popełnił błąd i Albon mógł go wyprzedzić. Świetne zachowanie Bottasa versus Magnussen, zresztą na tym samym kółku dwudziestym pierwszym. Zaraz potem stracił Magnussen pozycję na rzecz Lando Norrisa. Czy też w końcu dochodzimy do, do wyprzedzania z przodu. Alonso, który cały czas czaił się na Lewisa na dwudziestym drugim okrążeniu, w końcu skuteczny, ładny atak przeciwko siedmiokrotnemu mistrzowi świata i tak to już dostało na dłużej. W końcu też doczekaliśmy się zmian opon w bolidzie Sergio Pereza. Meksykanin zjechał na okrążeniu trzydzieści siedem, o ile dobrze pamiętam. Zaraz potem oba bolidy Ferrari. No i jeszcze słowo właśnie o tych Ferrari. Jakimś cudem dowiozły tę mieszankę. Jeden stint bardzo długi, aż do prawie czterdziestego okrążenia. No ja byłem bardzo zaskoczony, bo w końcu problemy z greningiem były ogromne do tej pory w bolidach z Maranello. A tutaj okazuje się, że jakimś cudem dojechali aż do tego momentu i dało im tam wymierny awans, bo w końcu pamiętajcie, z których pozycji oni zaczynali, oni z drugiej dziesiątki, a tutaj mieliśmy ich już na miejscu cztery i pięć. Bardzo dużo akcji widzieliśmy ze strony Brytyjczyków. George Russell na czterdziestym dziewiątym kółku był już na ósmej pozycji, a był w końcu przecież w boksach i z dziewiętnastej odrabiał straty. W swoim pościgu miał okazję wyprzedzić chociażby walczących ze sobą Nicka de Vriesa i Kevina Magnussena, którzy to w ogóle wypchnęli się z toru wzajemnie. Potem na niego wrócili, ale George sprytnie tę sytuację wykorzystał i tak właśnie przebijał się do przodu. Jechał bardzo dobrze, zbliżał się już do Alexa Albona, o którym zresztą jeszcze też będzie parę słów później. I wydawało się, że co się odwlecze, to nie uciecze, aż nagle nie uciekło. Na pięćdziesiątym piątym okrążeniu George Russell dostał polecenie zjechania do boksu, przegrzewające się hamulce i niestety George musiał wyścig zakończyć po drugiej części swojej jazdy, która już była znacznie lepsza niż ten początek, który skończył na barierze. Drugi z Brytyjczyków, Lando Norris, bardzo agresywnie, fajna walka chociażby z Bottasem, generalnie do samego końca cisnął. Bardzo mi się podobało to, jak jechał Lando, ewidentnie poruszony tą karą pięciu sekund, która go czekała na końcu zawodów. Na trzy okrążenia przed końcem domagał się jeszcze czarno-pomarańczowej flagi dla Ocona, któremu spoiler ewidentnie chciał się, powiedzmy, lekko urwać. Tak to wyglądało. Ja powiem Wam szczerze, że jestem kompletnie zaskoczony tym, dlaczego sędziowie nie pokazali mu tej flagi, nie nakazali zjazdu do boksu, bo wyglądało to niebezpiecznie. Owszem, skrzydło tylne się nie urwało, ale jednak no, moim zdaniem zasługiwało to na wizytę w pit lane. Pod koniec też zawodów błędną informację dotyczącą zużycia paliwa otrzymał Alonso i dostał polecenie, żeby trochę pooszczędzać.
To pozwoliło Lewisowi zbliżyć się niemal na odległość D R S-u, ale Alonso nie dał się zbliżyć Lewisowi na mniej niż sekundę. Już przy samym końcu z powrotem przyspieszył i Hamilton nie miał realnie szans na to, żeby dojść Fernando. W związku z czym to czołowa trójka już jechała bez zmian aż do samej mety. Z ciekawszych wydarzeń pod koniec wyścigu Max niewiele brakło, żeby sam się wyeliminował na tym samym zakręcie, na którym George wcześniej uderzył w barierę. Maxa wybiło na krawężniku, ale udało mu się opanować swój bolid i na szczęście się nie rozbił. Zresztą zgłaszał przez radio, że huh, niewiele brakło, żebym sam się wyeliminował. Do samego końca fajnie naciskał Alex Albon. Przed ostatnią szykaną jeszcze chociażby Norris stoczył walkę z Oconem albo odwrotnie, chociaż tutaj już była taka, no byłoby to pyrrusowe zwycięstwo Norrisa, bo i tak miał te pięć sekund kary mieć doliczone. W końcu jakiś atak Strolla na samym końcu wyprzedził Bottasa, kończąc ostatecznie przed nim. I na ostatnim okrążeniu jeszcze Perez zmienił opony, by wydrzeć najszybsze okrążenie Maxowi Verstappenowi i tym samym dodatkowy punkt. czterdziesta pierwsza wygrana Maxa Verstappena, tym samym zrównuje się z Ayrtonem Senną, legendarnym kierowcą bra- brazylijskim, moim idolem sprzed lat. Fajnie zachował się Christian Horner przez radio, mówiąc tak Maxowi, że wiem, że nie przepadasz za statystykami, ale jest to zwycięstwo numer czterdzieści jeden. Pomyśl o tym, gdy będziesz na podium. Setne zwycięstwo Red Bulla, dwusetne zwycięstwo bolidu konstruowanego przez Adriana Neweya. No cóż, pogratulować Maxowi. Pełna kontrola, pomijając ten jeden błąd na sześćdziesiątym piątym okrążeniu. Fantastycznie, Max, brawo, świetne zawody. I jeszcze szybciutko o kierowcach. Od końca lecimy. Logan Sargeant, niewiele można powiedzieć, zepsuło mu się auto, ale generalnie słabo. Amerykanin nie wydaje mi się, że jest uszyty na miarę bolidu Formuły jeden. dziewiętnaste miejsce George Russell. W kratkę wyścigi to nie pierwszy raz. Błąd, który go ostatecznie kosztował, przypuszczam, że te właśnie awarie hamulców. Niemniej bardzo dobra jazda w tej drugiej części po, po odwiedzeniu pit stopu. Ostatecznie jednak nie kończy ze względu właśnie na awarię swojego Mercedesa. Pozycja siedemnasta, Nyck de Vries i no, słabo, no, nie szło mu tutaj w tym wyścigu. Znowu na szczęście nie rozbił auta, ale było ryzykownie, szczególnie to spotkanie z Kevinem Magnussenem na pewno mogło się dużo gorzej skończyć. Kevin Magnussen, znowu Haasy. W ogóle tu bardziej chciałem o Hulku powiedzieć, ale to zaraz przy nim będziemy. No, walczył, ale słabo walczył. Następnie mamy Guan Yu Zhou, też gorsze zawody, na pewno nie to samo co poprzednio w Hiszpanii. Nico Hülkenberg startował z piątej pozycji, kwalifikował się z drugiej i spadł na pozycję piętnastą. Słabe te zawody w wykonaniu Hulka. No, przegrywał, gdzie mógł przegrać, ale to myślę, że to jest znowu ten sam problem Haasa, który mieliśmy już wcześniej, czyli i opony słabo trzymają i po prostu w tempa, tempa wyścigowego w bolidach amerykańskich brakuje.
Yuki Tsunoda, chyba najsłabsza jego postawa w tym wyścigu z wszystkich Grand Prix od początku sezonu. Nie ma się nawet tutaj nad czym rozwodzić. Potem Lando Norris. Lando Norris, bardzo dobra jazda i ta kara kompletnie niezasłużona, powinien być znacznie wyżej. Mnie się podobało, jak Lando sobie radził w tych zawodach. Pierre Gasly kompletnie niewidoczny. No, moim zdaniem Ocon wyrasta na kierowcę numer jeden zdecydowanego w Alpine. Oscar Piastri, bardzo dobra postawa, kolejny wyścig, ewidentnie najlepszy z debiutantów w tym sezonie F jeden. Valtteri Bottas wreszcie powalczył, choć może i przegrał parę pojedynków, ale starał się, naciskał. To był dobry weekend Bottasa. Lance Stroll, patrząc na to, gdzie jest Fernando, ponownie słabo. Lance Stroll to jest moim zdaniem kierowca do wymiany w Astonie. Może nie jest najwie-, najbardziej dramatycznym kierowcą, ale na pewno Aston pod wodzą Fernando Alonso sprawuje się znacznie lepiej, a ten kierowany przez Lance'a Strolla znacznie gorzej. Przypadek? Nie sądzę. Esteban Ocon, kolejna solidna postawa Francuza, zdecydowanie dobre zawody, solidne, dowozi wynik, jaki jest od niego oczekiwany. Przed nim kończy Alex Albon, fantastyczna postawa Albona, upgrade'y te, które zostały wprowadzone w Williamsie, widać, że zadziałały, a Albon też tutaj wycisnął z tego bolidu ile się dało. Bardzo, bardzo dobry weekend Albona. Brawa, jest to dla mnie kierowca tego wyścigu. Przed nim mamy Sergio Pereza. Bezbarwny, no znaczy wyprzedził ile mógł, ale wolniejszy od Ferrari. No zobaczcie, co robi Max ze swoim Red Bullem, a co robi Sergio Perez. No nie. No nie jest to kierowca na miarę mistrza świata. Jako drugi kierowca Red Bulla jak najbardziej, ale na mistrzostwo na pewno nie zasłuży i nie zobaczy go, kiedy, dopóki będzie Max z nim w zespole jeździł. Później mamy dwa bolidy Ferrari, Sainz i Leclerc. Sainz zawalił start, ale generalnie strategia wreszcie, grande strategia Ferrari zadziałała i udało się. Czwarte i piąte miejsce to maksimum, co byli w stanie wycisnąć. Było naprawdę nieźle ze strony Ferrari. Wreszcie odetchnąłem trochę, bo lubię ten zespół, a żal mi było patrzeć i aż wstyd miejscami na to, co się działo w poprzednich Grand Prix. Tutaj było w wyścigu znacznie, znacznie lepiej. No i na plus też to zużycie opon lub brak tego zużycia. Bardzo duża zmiana i to mimo, że nie było żadnych poprawek technicznych, przynajmniej o żadnych mi nie wiadomo na to Grand Prix. Pierwsza trójka, co tu dużo mówić. Hamilton solidnie, ile mógł, świetny start, ale był, miał wolniejszy bolid tym razem od Astona. E, bardzo dobry wyścig, nie można mu nic zarzucić. Robił co mógł i co mógł, to dowiózł. E, Fernando Alonso świetnie wyprzedził Lewisa na dwudziestym drugim okrążeniu. Poza tym kontrolował tempo mimo pewnych problemów, mankamentów technicznych. Widać było, że faktycznie poprawki Astona były duże i przyniosły sporo zmian. Aston przyspieszył. No i Max Verstappen, klasa sama w sobie, mimo tego błędu, o którym już wspominałem, świetny wyścig, zwycięstwo jak najbardziej zasłużone. Brawo Max! I tym samym zakończyliśmy analizę, tym razem szybciutko.
No bo co tu dużo mówić, klarowne sytuacje bardzo. Jeszcze słowo o sędziach, którzy moim zdaniem jeszcze raz powinni się zastanowić nad tą czarno-pomarańczową flagą, która wygląda na to, że pokazywana jest jak komuś się przyśni, że trzeba pokazać, to ją pokażą, a jak nie, to nie. A tutaj ten Alpine Ocona faktycznie mógł, mógł stracić tylny spoiler i ten spoiler mógł wyrządzić komuś poważną krzywdę. Zwrócę uwagę na jedno, na podium stało jedenaście tytułów Mistrza Świata, a uwzględniając tegoroczny to już dwanaście, bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że w tym sezonie Max zdobędzie tytuł, a jeżeli miałby go nie zdobyć, to zdobędzie go któryś z tych dwóch panów, którzy stali z nim razem na podium, bo przepraszam, ale Sergio Pereza nie uwzględniam w tych statystykach. Bardzo dobre zawody, emocjonujące, chociaż były momenty, w których można było sobie odpocząć, więc na pewno nie było to aż tak trzymające w napięciu jak tydzień, jak dwa tygodnie temu w Barcelonie. Ja byłem bardzo zadowolony, nie wiem jak wy, podzielcie się ze mną w komentarzach swoimi odczuciami. Tymczasem dziękuję wam bardzo, Konrad nad Okrągłego Stolika, buziaki, do zobaczenia w Austrii za niecałe dwa tygodnie. Cześć!